Cześć, witam was kochani bardzo serdecznie, ja jestem Wagon i witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. W tym materiale chciałbym wam zaprezentować edycję specjalną gry Arcania Gothic cztery. Wydaje mi się, że nie muszę wam tłumaczyć, czym jest Arcania, bo na pewno po dziesięciu latach od premiery każdy z was ten tytuł zna. Od siebie tylko dodam, że niewątpliwie jest to najlepszy Gothic. Pudełko jak widać jest proste, ale całkiem ładne, zresztą nas interesuje tak czy siak jego zawartość. No i okej, pierwszy przedmiot, który tutaj mamy, to jest mapa. Drugi przedmiot, który tutaj jest, to jakiś plakat. Tak, to jest plakat. Kolejny przedmiot to pudełko z grą. No to lecimy do środka, a w środeczku mamy płytę, mamy książeczkę, już wam pokazuję płytkę. Kolejnym gadżetem jest naklejka. Kolejny skarb, który wyciągam z tej skrzynki, to ścieżka dźwiękowa z gry Arcania na płycie. Pudełko całkiem ładne, polecam wam tę ścieżkę dźwiękową przesłuchać, nawet jeżeli sama gra wam nie przypasowała, to muzyka z gry powinna wam się spodobać. To już chyba ostatni albo przedostatni gadżet, jest chyba największy, patrząc na to, co już wyjąłem z tego opakowania, a jest to bodajże książka The Art of Arcania. I to całkiem solidna książka. Widzę, że ta okładka jest gruba, czarna, taka ala skórzana, bo wiadomo, że na pewno skóra to raczej nie jest.
No i wyciągam ostatni przedmiot już z tej paczuszki, a jest to również książka, podobnie jak poprzedni przedmiot, wysoko, wysoko jakościowa książka, okładka naprawdę bardzo solidna, bardzo ładnie wygląda, prosta, a jednak urokliwa. Są to jakieś, widzę, opowieści, tutaj mamy znak. Jeżeli wiecie, co ten znak oznacza, możecie dać mi znać w komentarzu. Ode mnie to już tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zachęcam Was do oceniania tego materiału, do komentowania. Dajcie mi może w komentarzach znać, co myślicie o tej grze, o tej edycji, bo bardzo mnie to interesuje. Ja Wam muszę się przyznać, że ta edycja zrobiła na mnie pozytywne wrażenie, patrząc na to, że jest to Arcania, czyli żaden produkt premium, że jest to edycja specjalna, a nie żadna kolekcjonerska, no to wow, naprawdę wow. Naklejka, soundtrack, płyta z grą, tak? Mamy tutaj też plakat, jakaś mapa, książeczki, wow, to jest tylko Arcania, ale jak widać, jak się chce, to można też tutaj fanom coś fajnego, coś jakościowo dobrego zaoferować. Ja Was zapraszam do jednego z tych dwóch materiałów, które powinny się tutaj pojawić. Tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!